Siemanko wszystkim. Ja już na spacerku w lesie. Może nie już, bo wcale nie jest taka wczesna pora. Dzisiaj to nawet budzik wyłączyłem, bo posiedzieliśmy wczoraj dość długo. Uruchomiłem sobie w końcu Netflixa za pomocą siostry, ale działa, więc poszerzamy trochę swoje horyzonty. Ale jestem. Świeże, rześkie powietrze. Oddycham głęboko. Łapię każdy świeży powiew przez nos. Biegają ze mną moje trzy łobuzy. Oczywiście każdy w swoim rytmie, w każdym w swoim tempie. Najmocniejszy przeciwnik, najwytrwalszy przeciwnik to Lolas. Lolek to jest jamnik długowłosy. Znalazłem go kilka lat temu w lesie. Przyszedł ze mną i tak już zostało. Dostał jeść. O, chciałbym wam pokazać piękny stary dąb, który kiedyś na pewno wygląda monstrualnie, a na chwilę obecną wygląda w ten sposób. Patrzcie. Wszystkie konary, prawie wszystkie konary już odpadły, ale cały pieniec został. O, to jest mój pierwszy łobuz. Nazywa się Kinia. Miała być niby labradorem, okazało się, że jest to mieszanka labradora z akitą. I wyszedł taki mały ropsik. <laughs> Co jest? <clears throat> To jak była młodsza, to wszystko rozwalała, wszystko gryzła, wszystko wynosiła, rozwalała uliczkę drewnianą od ogródka. To dzisiaj jeszcze tak ropsikuje i rozwala wszystko. Jak mieliśmy agres na ogrodzie, to najpierw zjadła wszystkie kulki, bo uwielbia ogólnie owoce i uwielbia wszelkiego rodzaju warzywa. Arbuza by się rzucił, to też nie pogardzi arbuzem. Marcheweczki sobie wcina po prostu jak chipsy. Uwielbia to robić. Drugi jest Paco, ale to wam pokażę, jak przybiegnie, bo on od maleńkości, on po prostu mi znikał w lesie. <clears throat> Biegał swoimi drogami, pokazywał się później po jakimś czasie i wyrósł z niego piękny, piękny czarny pies. Nawet myślałem, żeby stworzyć z nich coś pięknego. Śmiałem się do żony i do dzieciaków, że będziemy mieć własne dalmatyńczyki. Paco! Gdzieś jest.
Tam coś biegnie. <gasps> Co to jest? Jakiś piękny jeleń. O, to jest właśnie Paco. Widziałem pięknego jelenia. Coś monstrualnego i wielkiego, ale nie wiem, czy uda się nam zobaczyć to i czy nam nie spierdoli gdzieś w krzaki. Lolek! Lolek! O, a tam jest taki mały pikuś, to jest Lolek właśnie. Myślę, że chyba nam się nie uda go zobaczyć. Podejrzewam, że jak zobaczy psy, to spierdoli gdzieś w las. Ale okej, chociaż spróbujemy. A do czego chciałem dzisiaj nawiązać? Każdy z nas gdzieś się boryka ze swoimi problemami. <gasps> Jaka wielka łania! Kochani, nie pokażę wam tego, bo już była naprawdę daleko, ale po prostu sobie takim bokiem tutaj przeszła. No była przeogromna. Jeśli to nie był jeleń po prostu, bo ona śmignął mi po prostu tylko przed oczami. Ale było coś pięknego i wielkiego. Dawno czegoś takiego nie widziałem. Ostatni raz kilka lat temu, co się naprawdę nie spodziewałem tutaj tego. U nas w lesie jechałem po żonę do Goliny. Przeszedł mi przez drogę jeleń. Był przeogromny, piękne poroże. Pierwszy raz miałem coś takiego, kogoś takiego miałem okazję widzieć na żywo. <clears throat> Myślałem, że zacznie uciekać. A on nie. Zatrzymał się na poboczu, popatrzył na mnie, podniósł głowę do góry. Naprawdę piękny, monstrualny. I wszedł między drzewa. Ja się zastanawiam, jak one się poruszają w ogóle w lesie, w gęścinach lasu. Z tak szerokim porożem. No musi być to jakieś ograniczenie, musi być to jakiś problem, ale widocznie są na tyle silne i są na tyle mocne i są na tyle inteligentne, że sobie z tym radzą. <clears throat> Było coś pięknego, a teraz drugi raz taka sytuacja. Ostatnio miałem okazję być na evencie New Life. Poznałem wspaniałych ludzi, między innymi Patrycję, która opowiedziała mi swoją historię, że założyła jednym z celi, który sobie założyła, było właśnie znalezienie poroża jelenia. I tak długo, tak długo koło tego chodziło, tak długo wysyłała intencje w świat, że rzeczywiście udało jej się to poroże znaleźć. Nie znalazła kompletnego poroża, czyli jednego i drugiego, ale znalazła jedną część. Już była pokryta takim zielonym nalotem, czyli musiała już sporo czasu leżeć w tym lesie.
Ale właśnie po powrocie z tego eventu wstawiła to zdjęcie właśnie na Facebooka. No, muszę przyznać, że okaz godny uwagi. A co lepsza, fajnym pomysłem było to, że postawiła go po prostu w domu, na podłodze, a że ma dwa koty, to te koty ocierały się o to, dotykały, muskały się. Były tak zaciekawione, że wyglądało to tak, jakby tego po prostu <laughs> potrzebowały od zawsze. Naprawdę tak to <laughs> wyglądało. Ale okej. Wracając do tego tematu, który wcześniej już poruszyłem. <sighs> Dzieci. Dzieci i ich wewnętrzna radość. Dziecko rodzi się czyste, nieskażone niczym. Nic sobie nie narzuca. Poznaje świat. Od pierwszego dnia jest to po prostu coś dla niego nowego. I taki apel do nas, rodziców. Nie zabraniajmy nim wszystkiego. Nie karćmy za wszystko. Niech one sobie idą swoim rytmem, niech idą swoim też. Oczywiście trzeba mieć nad tym kontrolę. Tym bardziej w pierwszych miesiącach, w pierwszych latach życia. Z racji tego, że <clears throat> mogą sobie zrobić też krzywdę. Bo to są typowo takie małe kamikadze, które wszędzie wejdą, wszędzie wszystko chcą zobaczyć, wszystkiego są ciekaw. Ale rzeczywiście to bardzo mocno rozwija ich podświadomość. Bardzo mocno rozwija ich ogólne poznanie świata, ogólne poznanie otoczenia, może nie tyle, że świata, ale otoczenia. Wszystko, czego dotkną, jest dla nich nowe. Wszystko, czego chcą spróbować, jest dla nich nowe. I muszę przyznać, że sam, jako ojciec, moja żona, Asia, łapiemy się na tym, że rzeczywiście zabraniamy niektórych rzeczy, że nie dotykaj, bo po prostu będzie to coś złego, coś ci się stanie. <clears throat> Nie wchódź tam, bo spadniesz. I teraz tak, na przeciągu tych 5 lat, jak mój syn ukończył w styczniu 5 lat, córka we wrześniu ukończyła 3. Więc to już są też dzieciaki świadome. Zauważyłem w nich takie coś, że w pewnych momentach boją się, mają jakąś obawę, czy cokolwiek zrobić, czy nie robić. No jest w tym wszystkim jakiś problem. Próbuję to teraz rozwiązać, próbuję to teraz zauważyć, próbuję to teraz z nimi jakoś przegadać. Taką ostatnią rzeczą, którą zauważyłem dość mocno, to samo mówienie dzień dobry, dziękuję, przepraszam, do widzenia. Czego uczyliśmy ich już od samej maleńkości, że powinno to jakoś tam funkcjonować i powinno to Zawsze być gdzieś zachowane w miejscach, gdzie wchodzą i w ogóle. A oni od jakiegoś czasu, nawet wchodząc do przedszkola, są tacy skryci, chowają się, gdzieś tak wstydzą się, zakłopotani są w takich sytuacjach. Będąc ostatnio w ubezpieczalni z córką, było wszystko ok. Pokażę wam coś może. Wyszedłem teraz sobie na taką polanę. Tam w oddali widać jakiś czas temu postawiono fabrykę przerobu kurczaków. Mam tu piękne miejsca. Cały ten las znam jak własną kieszeń. Czuję się to po prostu jak przedłużenie mojego podwórka. <laughs> Bo praktycznie mówiąc mieszkam 50 metrów od lasu. Wychodzę sobie po prostu... Znowu to po prostu. <clears throat> Wychodzę sobie ogrodem. Przechodzę przez pole sąsiada i jestem w lesie. Więc to jest to dla mnie coś wspaniałego. Ale na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę i walczę z tym i jak mam możliwość, to nawet sam zbieram i przywożę do domu. Spójrzcie na to. Jak ten las wygląda. W tym lesie jest tak brudno. Jest tyle śmieci, folii, butelek. Jest akurat miejsce, gdzie można rzeczywiście wjechać, robić różne rzeczy. Można imprezować, można miło spędzać z dziewczyną czas. Ale rzeczywiście jest tu ohydnie. Są to pozostałości naprawdę po... O, to jest Pako. Cześć Pako. <clears throat> Są to pozostałości jeszcze od dobrych 10, 20 lat na pewno. Bo na to wygląda, że to są takie stare rzeczy. Walczę z tym. <clears throat> Dobra, ale wracając do tych dzieciaków, bo nie skończę tematu. Zacząłem do córki mówić na spokojnie, że ma się niczego nie bać, że ma być odważna, że ma rzeczywiście, jeśli wchodzi gdzieś do jakiegoś miejsca, mówić ładnie dzień dobry. Jeśli wychodzi... O, proszę bardzo. Stara obudowa od komputera. O, nie mam mocy i nie mam sił na takie rzeczy. O, tu kolejna rzecz. Że ma się nie bać. Że ma być odważna. Że ma z głową do góry wchodzić do każdego miejsca.
Oczywiście swoją drogą jest ostrożność, bo są ludzie dobrzy i są ludzie źli. Też trzeba dzieciaki pod tym względem uświadamiać, ale też nikogo się nie powinno bać. Nikogo nie powinniśmy się bać, nie powinniśmy się lękać. Zawsze dzień dobry można powiedzieć, do widzenia też można powiedzieć, nie zawsze można wchodzić z kimś w interakcję i od razu komuś ufać na tyle, żeby mógł zwojować cały nasz świat. Co jest najlepszego, że spędziłem z nią 2 czy 3 godziny. To były najlepsze godziny, które miałem okazję z nią spędzić. Od tych 3 lat. Rozmawiała ze mną jak z dorosłym. Fajnie się rozumieliśmy. <laughs> I co najważniejsze, idziemy przez rynek, karmiliśmy gołębie na rynku. Idziemy przez rynek, ona mówi do mnie: tato, chciałabym zjeść jakieś ciastko. No i mamy taki sklep Zgoda na rynku. Pakujemy się do środka, otwieramy drzwi, a ona wchodząc robi pierwszy krok i krzyczy od samego wejścia dzień dobry. I powiedziała to tak głośno i tak wyraźnie, że pani ekspedientka z takim entuzjazmem i z uśmiechem do niej podeszła od razu, że było to dla mnie naprawdę coś miłego, było coś dla mnie zaskakującego, że tak chwila rozmowy, ten czas spędzony z nią dał tyle i te słowa, które wypowiedziałem do niej w takim spokoju, z takim zaangażowaniem, zrobiły tak niesamowitą rzecz, że malutka, praktycznie mówiąc, w przeciągu 1,5 godziny podjęła decyzję o tym, że rzeczywiście ona się nie boi, że rzeczywiście może, że rzeczywiście to nie jest nic strasznego, to nie jest nic ograniczającego. I podjąłem teraz taką decyzję, że okej, będę miał kontrolę nad tym, co robią, czym się interesują. Może nie tyle, że będę miał kontrolę, że znowu też wszystkiego będę zakazywał, ale powiedziałem sobie, że minimum godzinę dziennie, codziennie siadamy wieczorkiem przy stole w kuchni. Chociażbyśmy mieli nic tam nie robić, tylko rozmawiać o różnych rzeczach, to będziemy to robić sukcesywnie i będzie to po prostu jedną częścią naszego planu dnia. Mamy tyle gier, mamy tyle różnych rzeczy edukacyjnych, że będzie co robić. I podjąłem taką decyzję, może to trochę jest ekstrawaganckie i jest to może trochę szalone, ale jeżeli moje dzieciaki od samego początku już nauczyły się nie wkładać palcy do prądu, wiedzą, że ogień to jest coś, co Też może zaszkodzić i też może spowodować uszczerbek na ciele. Choć do odbudowania. To nie będę zabraniał im niczego. Że będą mogły wszystko. Jeśli wpadnie im jakiś fajny, genialny plan do głowy, to będą mogły wykonać ten plan. Oczywiście pod naszym nadzorem, pod naszą obserwacją. Myślę, że rozwinie to bardzo mocno ich kreatywność, bardzo mocno rozwinie ich taką świadomość siebie, bardzo mocno rozwinie ich wiarę w siebie, wiarę we własne możliwości. No i co? Myślę, że w przyszłości naprawdę wiele osiągną, że będą wspaniałymi ludźmi. Będę im powtarzał, mam zamiar powtarzać im po prostu codziennie, że są wartościowi, że osiągną w życiu naprawdę wiele, że będzie stać ich na osiągnięcie naprawdę pięknych rzeczy, na zbudowanie trwałych relacji. Sam tego nie doświadczyłem i sam się tego uczę na co dzień. Jestem też takim małym dzieckiem borykającym się ze swoimi problemami. Widocznie musiałem przeżyć 36 lat, aby zrozumieć, aby niektóre rzeczy zauważyć, aby mogły mi spaść łuski z oczu. Więc jeśli mogę zrobić coś więcej dla swoich dzieci, to to zrobię. Zacznę pracować razem z nimi i sam przy okazji się kształcąc, ucząc, rozwijając automatycznie. O, siema Lolek, bo jeszcze ciebie chyba całego nie widzieli. Cześć Lolas. Siema Loleczku. <laughs> No tak, ty też jesteś piękny. Więc dziękuję, że byliście chwilę ze mną, że mogłem podzielić się z wami kawałkiem swojej historii i swoimi rozmyśleniami, i swoim jakimś podejściem na chwilę obecną do życia. Dużo w życiu się moim zmieniło, ale to przy najbliższej okazji. Chciałbym wam jeszcze jedną rzecz <laughs> pokazać, bo widocznie ktoś miał zamiar wygrać, a nie zrobił tego i był cholernie rozczarowany. <laughs> Zobaczcie to. Kupony zdrapki. Ktoś naprawdę był nieźle wkurzony. Nie udało się, a wydał naprawdę na to może z 20 zł. Miejcie naprawdę fajny dzionek. Zakładamy sobie, że i wierzymy w to, że spotka nas dzisiaj coś naprawdę wspaniałego. Wszystkiego dobrego, cześć.